Siemaneczko wszystkim, z tej strony Pan tutaj, witam w wyczynowym, luźnym tuningu Pagani Zondy F, czyli nowego auta, słuchajcie, w The Crew. E, Witam bardzo serdecznie i słuchajcie, na początku powiem, że mam jakby teraz ferie zimowe, ferie nie zimowe, tylko ferie świąteczne. I w te ferie będzie dużo odcinków, będzie dużo nagrywania, także zachęcam po prostu do aktywności na kanale. E, Będą też luźne tuningi, więc jeśli jesteście za właśnie większością takich odcinków typu luźne tuningi lub jakieś odcinki z The Crew w święta, to zachęcam do zostawienia łapki w górę. No i słuchajcie, na początku jeszcze wspomnę, że ten odcinek nagrywam dzięki Asamurowi, dzięki Krzysiowi, dzięki Krzysztofowi, który, słuchajcie, pomógł mi z F P S-ami. Miałem pewien problem, coś się zepsuło z The Crew. Podczas instalacji Windowsa dziesięć, podczas update'owania coś się tam po prostu, jakieś komplikacje się stały, które po prostu nie powinny być. No i on mi pomógł, dzięki niemu ten odcinek jest tak naprawdę, ponieważ po prostu mm, pomógł mi to naprawić. Ja też sobie zaktualizowałem sterowniki do karty graficznej, e, także macie już po-, małą pokazówkę Pagani, widzicie, jak wygląda, widzicie, jak się ładnie prezentuje. Na, tak od siebie mogę dodać, że po prostu brzmi świetnie, także już, y, wyjdźmy sobie z tego, z tej pokazówki. Spójrzmy sobie wszystkie kamerki, tak na początku tylko, ponieważ jest to luźny tuning, więc mamy tą kamerkę driftową, teraz kamerkę z daleka. No wygląda naprawdę fajnie. No ogółem Pagani Zonda F towarzyszy nam przy wielu grach wyścigowych, tutaj nawet było to bardzo dobre auto w Need for Speed World, także mamy takie jakby małe odniesienie. Mm, tutaj wygląd z maski, patrzcie, że z maski nie widać maski, ponieważ jest ona pod sporym kątem ułożona, także no nie widać. No i ze środka widzimy, że mamy tutaj drewnianą kierownicę, znaczy z drewnianym y, dodatkiem, tak, z jakimś tam upiększeniem. No i oczywiście standardowa kamerka, której używam. Teraz sprawdzimy sobie tylko, czy nie trzeba naprawić. Nie trzeba, więc lecimy sobie do tunera wyczynowego i próbujemy sobie jakoś tam stuningować naszą Pagani. I teraz mam taki pomysł, żeby może zrobić, znaczy wiem, tych aut tego typu, aut typu właśnie Pagani Zonda Cinque, czy no, no Cinque, no to akurat jest Zonda F, ale aut tego typu się nie powinno malować pod względem malowań takich, wiecie, winyli. Ale mam taki pomysł, że kurczę, jakoś taki smutny jest ten mój garaż bez winyli, więc jeśli będzie jakiś winyl pasujący, to może go nałożę, słuchajcie. No więc bierzemy sobie ten zestaw od razu i mówiąc to o winylach, chciałem coś jeszcze powiedzieć, chciałem do czegoś to jakby odnieść, ale mi to wypadło z głowy, więc no może zostańmy po prostu przy tym, że mamy tą zondę po prostu jako nowe auto i sobie ją będziemy teraz tuningować. Początkowo oczywiście... A, no tak, kamerki. Dlaczego nie ma kamerki? Nie ma kamerki, ponieważ pewne komplikacje się zdarzyły, o których jakby nie wiem, jak je naprawić. Będę się starał to fiksować i na razie kamerki nie ma. Ja byłem dzisiaj u fryzjera, więc też będziecie mieli niespodziankę, taką wow, super niespodzianka, pan tutaj był u fryzjera, kiedy już kamerkę sobie zaimplementuję do filmików. Piękny pomarańczowy kolor, nawiązujący troszkę kolorem do Pagani Zondy Cinque. Oryginalny Zonda Cinque właśnie taki miała, więc sobie na pewno go kupujemy. Piękny też czerwony, taki fajny bordowawy, więc jego sobie też bierzemy.
No i dalej tak, kolory, które mi się nie podobają zupełnie. Czarny i piękny błękit, więc czarny na pewno. I czy ten błękit pasuje? Ten błękit też pasuje, więc ten błękit też sobie kupimy. No a co do reszty sobie oczywiście uzgodnimy. Zobaczymy teraz yy, co do wnętrza na przykład. A tego nie będę bardzo modyfikował, więc przedni zderzak. Mm, boję się, że nie zauważę tutaj modyfikacji, ponieważ jest sporo takich rzeczy. No więc mamy z taką małą loteczką zderzak lekko karbonowy. Tutaj mamy podwójną tą lotkę. W sumie te zderzaki są całkiem śmieszne. Teraz zastanawiamy się, czy mam zrobić auto właśnie na taki tor, taki typowo właśnie odwalone, czy lepiej zrobić taki bardziej simple, czyli taki właśnie bardziej tuning zwięzły. Mi się wydaje, że nie będziemy z tego robić nie wiadomo jakiego tutaj auta na tor, ponieważ wersja torowa i tak pewnie wkrótce tutaj do nas dołączy, tylko zrobię coś bardziej, no coś bardziej pod tą właśnie zondę. Tylko teraz tak, mm, właśnie zondę, to jest zonda, to nie jest Pagani Pagani, że Pagani Huayra, tylko jest Pagani Zonda i to trzeba podkreślić. Mamy taki fajniejszy zderzak troszkę nadający, zabierający karbon, ale wydaje mi się, że bez tego karbonu będzie troszkę to tak niefajnie wyglądało, więc ten karbon jednak na dole się przyda. No i teraz tak, czym się różni ten zderzak od tego, który już mamy? Mm, szukam różnicy, patrzę na światła, patrzę na wszystko. No nie widzę różnicy, więc no nie wiem. <laughs> Nie, naprawdę nie wiem, czym on się różni. Być może ta różnica jest taka po prostu niezauważalna, że, że po prostu nie da się tutaj odróżnić. No mamy tutaj kolejny taki zderzak i też, a no on się tutaj akurat różni wlotami na masce. Teraz tych wlotów oczywiście nie chcę. Ja chcę ten zderzak, który mam, albo ten, tylko że czym one się różnią, to jeszcze zobaczymy sobie w kryjówce. No ale kupimy sobie, ponieważ on jest chyba najładniejszy, jest taki najbardziej prosty, najbardziej dopasowany do całego nadwozia. No nie, no nie ma sensu tych dawać tych takich brzydkich, yy, brzydkich takich wlotów i tak dalej. Jest zderzak tylny. Zderzak tylny to, to oczywiście sobie też weźmiemy karbonowy cały, ponieważ ten kolor to tak jakby troszkę nie pasuje. No i ten pierwszy oczywiście bardzo ładny, fajne światła. W drugim też już widzimy, że światła się zmieniają na całe czarne, takie przyciemnione, tylko zobaczymy sobie, jak to wygląda podczas hamowania. Czekajcie. No tak ciemno dosyć, ale też sobie weźmiemy, no na wszelki wypadek, jakbyśmy mieli mieć czarne auto. I kolejne światło, <clears throat> kolejne światła, słuchajcie. Teraz tak, znowu sobie to chcę zobaczyć, jak one będą świeciły. No te świecą jeszcze jaśniej, także no wszystkie trzy zderzaki kupujemy. No i teraz patrzymy, co mamy dalej. Zwykły nie chcę, tutaj mamy zderzak, nie wiem, chyba z... No nie wiem, co tu jest w ogóle zmieniane. Tutaj widzę, że jest... O, tu jest ten dyfuzor od y, Zondy Cinque, spójrzcie. To jest ten dyfuzor cinkłowy taki. No, Cinque przynajmniej ma podobny. Ale mamy zondę F, więc przy zondzie F zostańmy. Yy, chyba tutaj tak, tutaj się zmienia lekko ten zderzak, ten dyfuzor w zderzaku, więc sobie ten też kupimy po prostu w wszystkich opcjach. Już i tak nas kosztowała Pagani ponad milion, ale no cóż, jak szaleć to szaleć, tak? Już sobie kupimy to, co, to co mamy i tak dalej. Więc kupimy sobie wszystkie trzy opcje. Teraz osłony. Osłonkę możemy sobie wziąć... Czym one się w ogóle różnią? Spójrzmy. Yy, Ta z tą następną, no ta, ta jest troszkę ładniejsza, bo ta ma jakiś taki dziwny tutaj, nie wiem, półwlot, to nie wiem, co to jest, taki, taki jakby, jakby listwa taka, która mi się po prostu nie podoba. W następnym tej listwy nie ma i jest znacznie ładniejszy. No i ten zderzak już jest typowo pod zdejmowanie właśnie takich niektórych elementów, więc wydaje mi się, że tego sobie nie zrobimy, ponieważ jest to, no nie jest on zbyt ładny, nie pasuje on według mnie do zondy. Więc lecimy dalej, felgi. Felgi oficjalne mamy najwidoczniej wszystkie kupione. A że mamy wszystkie praktycznie kupione felgi w grze, no to jakby nie ma sensu tutaj kupować żadnej innej felgi, ponieważ oficjalne tym bardziej, że są bardzo ładne. Dalej boczne lusterka, no to mamy z flagą Włoch i bez flagi Włoch. W sumie podoba mi się z flagą, z flagą są ładniejsze, bo bez flagi są takie, takie zwykłe, no bardziej ładniejsze są z flagą, są takie charakterystyczne. No i dalej mamy dwa spoilery. Spoiler, no i tu już też widzę tak bardziej charakter, nie wiem, Cinque, chociaż ten, który mamy już jest, nie wiem, to tak wszystko mi się kojarzy z tą zondą Cinque, ponieważ z nią więcej spędziłem. No i ten taki przecięty spoiler jest typowo pod zondę F, a ten następny to, nie wiem, może pod zondę F Roadster, a mo-, może, nie wiem, wiecie, to mi się wszystko myli. Myli mi się, ponieważ więcej czasu spędziłem jednak w zondzie Cinque. Oczywiście mówiąc o Need for Speed World na przykład, czy Need for Speed... Yy, The Run? Nie, Hot Pursuit, Hot Pursuit. Chociaż w The Runie też była, tylko nie odblokowałem sobie jej. No i dalej co do naklejek, to taka włoska naklejka była, tylko że raczej już ją kupiłem. Tu mamy chyba niemiecką, więc na razie sobie już chyba to by było na tyle, no ty, ty, na tyle z y, części, które możemy sobie zmienić. I czyżbyśmy, nie no, włókno węglowe możemy sobie zmienić. Patrzcie, jakie fajne szycia mają te fotele i to są fotele, których szycia moglibyśmy jakoś fajnie y, upiększyć, czy też y, ulepszyć. Jeśli miałoby auto zostać w takim kolorze, to te szycia musiałoby zostać czerwone, przynajmniej według mnie. Więc wychodzimy sobie już z tunera, oczywiście z piękną zondą i wydaje mi się też, że zmieniają się wydechy, kolor wydechów się zmienia z tyłu podczas zmiany zderzaka, więc to sobie też trzeba podkreślić, ponieważ no nie chcę popełnić wtopy. Na chwilę obecną zonda wygląda tak. Naprawdę piękne auto. No i lecimy dalej, lecimy robić dalsze rzeczy w garażu już, w kwaterze głównej. No i tam jest też śmieszna rzecz, że w kwaterze głównej wszystko wygląda inaczej troszkę niż po wyjściu z garażu, więc będziemy mieli lekkie takie, no o, teraz jest ciemno, więc w ciemności wygląda to troszkę bardziej e, jak na żywo, chociaż będziemy mogli sobie zobaczyć, kiedy się dzień zrobi. No więc tak, co do tych kolorów, no to mamy naprawdę piękne kolory, więc ciężko będzie mi wybrać. Zostańmy na razie przy tym błękicie, ponieważ takich błękitnych aut dużo nie mam. Naklejkę zobaczmy sobie, jak wygląda ta włoska. No ta naklejka w sumie pasuje. No spójrzcie sobie, że jest idealnie dopasowana do maski, czy tam do... <laughs> no tak. I tutaj to tak fajnie wychodzi, tylko teraz jakbyśmy sobie ją... Nie, no w sumie nie pasuje, bo tutaj powinna być taka mała flaga yy, przy przednim błotniku, a widzicie, że ona jest ucięta, więc... A nie bierzmy sobie malowań, w końcu mamy Pagani. Zobaczmy sobie, jak wygląda w dwukolorowej wersji.
No, powiem wam, że wieść konkretna, naprawdę, ja bym takiego auta nie chciał, po prostu według mnie to nie pasuje. Może komuś by to na przykład się podobało, ale nie mi. Po prostu według mnie to wygląda brzydko. No i teraz tak, skoro zostawiamy sobie auto w taki sposób, to teraz yy, spróbujmy sobie tą obrysówkę czerwoną zrobić. Czy to fajnie nie wygląda? Patrzcie, no ciężko jest mi to zobaczyć teraz, ponieważ kamerka jest obracana w dosyć dziwny sposób. Yy, ale mamy taką obrysówkę, widzicie? To jest obrysowane są części auta. No i ta obrysówka wygląda naprawdę fajnie, pasuje też, wiecie, czerwień i błękit to są takie kolory, które do siebie ładnie pasują, więc nie, to sobie weźmiemy. Co do rejestracji, mamy wziętą taką śmieszną, no i możemy zostać zrobić jakąś śmieszną, ale może troszkę bardziej pasującą do auta, więc hmm, może tą Liu, no ona jest całkiem taka fajna. Teraz tak, zderzak przedni, no i czym one się różnią? W końcu spójrzmy tą, zobaczmy tą różnicę, bo nie wiem, ja, ja tutaj nie widzę różnicy, może muszę się jakoś bardziej przyjrzeć, ale tu, tu są chyba te same zderzaki, więc ja kupiłem tak naprawdę dwa tysiące, wydałem na marne. No to jest zderzak przedni numer jeden, a to jest zderzak przedni numer pięć. Kupiłem numer jeden, numer pięć miałem już włożony, no i powiedzcie mi, czym one się różnią, bo nie, muszę się przyjrzeć, naprawdę, co tu jest? Jest jakieś, nie wiem, no tu jest jakaś w ogóle, aha, chwila, tu mamy błotniki, znaczy tu mamy takie wloty, teraz tak, czy tutaj też je mamy? Nie mamy, patrzcie, już zauważyłem różnicę, słuchajcie, tu są takie brzydkie wloty, a tutaj mamy oryginalne chyba wloty. Więc te oryginalne wloty sobie zostawiamy, jasne, że tak, nie będziemy brali takich brzydkich, widzicie, udało się tą różnicę jednak zobaczyć. Ale mamy też takie śmieszne wloty na tylnych błotnikach i zobaczymy sobie później, czy możemy to czasami, czy, czy nie da się czasami tego zdjąć. Chociaż nie widziałem modyfikacji błotnika tylniego tam, tam gdzieś tam. Ale jednakowoż wydaje mi się, że powinien on też być w wersji bez karbonu, więc może się uda. No i teraz tak, mamy wzięty całkiem ładny ten zderzak i rury wydechowe jednak nie zmieniają koloru, <laughs> z tego co widzę. Tutaj zmieniają, czyli tutaj mają taki fajny, jasny kolor, a ten zderzak jest, no jest taki dosyć dziwny, w sumie pasujący, pasujący do całego wystroju auta, tylko że właśnie co chcemy, czy chcemy srebrny? No chcemy srebrny, ponieważ będziemy mieli raczej srebrne felgi, więc teraz tylko tak. Oficjalne mamy tylko jedne, więc zostawimy sobie tylko te jedne. Yy, zderzak tylny, no i teraz tak, skoro chcemy srebrne mm, rury wydechowe, to musimy sobie wziąć jeszcze jakieś ładne, dopasujące do tego światła, więc wydaje mi się, że chyba raczej te albo pierwsze. Zobaczymy sobie, jak świecą pierwsze. Mamy tutaj trzy kolorowe te światła. No, świecą dosyć dziwnie. A te światła mamy w jednym kolorze, więc tu jest taki troszkę bardziej czerwień, wszystko pod czerwień.
Wydaje mi się, że te światła są ładniejsze. Te światła są troszkę ładniejsze i mamy też czerwone do wykończenia auta, więc może tak sobie już zostawimy. Ja i tak pewnie po pewnym czasie to coś tam pozmieniam. Yy, błotnik jest tak naprawdę, nie ma błotnika. Tutaj mamy ogromny tylny błotnik, więc też może nie być modyfikowany tak naprawdę. No i spójrzcie sobie, że to jednak jest różnica między tymi dwoma zderzakami. Tutaj widać ją i jednak wolę pozostać przy tej ładniejszej wersji według mnie. Felgi sobie zostawiamy, ponieważ są przepiękne. Co do lusterka to już wam mówiłem z tą flagą nawiązanie. Spoiler. No i teraz tak, spoiler. Czy sobie weźmiemy przecięty? Przecięty jest fajny, przecięty jest fajny, przecięty jest unikalny. A jako że my nie mamy takich dużo unikalnych rzeczy właśnie w The Crew, to wydaje mi się, że ten spoiler jest jak najbardziej na tak, więc sobie go bierzemy. No i maskę właśnie, czy, czy ja w ogóle mogłem tam maskę brać? No chyba nie mogłem, no nie mogłem, ponieważ jakby maską jest błotnik. Maska ogółem w Pagani jest taka ogromna. To całe, to całe o tu, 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 to jest maska. To całe to jest maska, tak samo jak na przykład w Dodge'u Viperze, na przykład R T dziesięć, tam to ona ma wielką maskę, to jest cała razem z błotnikami. No i rury wydechowe też nie są z tyłu, tylko są z boku. Tutaj mamy też pewien wlot z boku, no raczej nie wylot, tylko wlot. No więc kolor sobie pozostawiamy raczej taki, ponieważ ten jest już troszkę taki, no nie wiem, po prostu bardziej mi się podoba ten błękit. No i pójdziemy sobie jeszcze na chwilkę tylko do tunera. Sprawdzimy, czy nie ma modyfikacji tego tylniego błotnika, raczej tej ogromnej zasłony silnika, która oczywiście jest z tyłu, ponieważ nie wiem, czy w ogóle jest jakiekolwiek miejsce w masce w zondzie F y, z przodu. Jeśli już jest, to jest takie malutkie miejsce na, nie wiem, teczuszkę bądź <laughs> cokolwiek innego. Okej, i teraz tak. No nie ma, nie ma takiej modyfikacji, więc, no więc nie możemy sobie nic tutaj zmienić. Mm, też na chwilę mi się coś tutaj w głowie tak, coś mi się przypomniało, ale nie wiem co, <laughs> nie pamiętam, tylko tak spojrzę sobie jeszcze ten, to lusterko. Czy to lusterko nie będzie fajniej pasowało, czy, czy rzeczywiście nie będzie bardziej odpowiednie? A może sobie już zrezygnujemy z tej flagi, po prostu zostawimy tak jak jest. To, wierzę, wiele to nie zmienia, ale może jednak nie będzie tak denerwowało. No, no, są różne rzeczy, które wpływają na, na to, jak, jak my patrzymy na auto, więc może niech tak będzie. Wyjdźmy sobie już z kryjówki. Może mi się przypomni to, co chciałem powiedzieć, ponieważ chciałem coś powiedzieć, wiecie, jak zawsze coś mi tam... A, rejestrację, rejestrację mogę zmienić. No tak, bo jest taka średnia, ale no niech już będzie. Niebieskie auto, niebiesko-żółta rejestracja, no to niech już tak zostanie. No, jak zawsze ten przechodzień, który tak ucieka od samochodu. Więc macie jakiś tam malutki pogląd na Pagani i teraz gdzie by tutaj pojechać, żeby było ją bardziej widać? Na pewno nie na lotnisko, ponieważ lotnisko jest określone tylko, określone, oświetlone tylko w niektórych miejscach. No i teraz myślę, gdzie by tu pojechać? No mogę sobie w sumie stanąć tutaj pod lampą i pod lampą będzie ładnie widać auto całkiem, co nie? Mamy też takie śmieszne drzewko, które się świeci samo z siebie, no ale to, to jest grafika w The Crew, tego nie pojmiecie. Albo może nas oświecić, oświetlić może nas trafik, słuchajcie, zobaczymy, czy to się rzeczywiście sprawdzi.
No, chwila. W sumie niezbyt, <laughs> niezbyt nas oświetla, więc gdzie by się tu teleportować, tak mm, pomyśleć. Północ, południe, zachód, wschód. Wschód jest tu. Tu jest zachód. No to może gdzieś na wschodnie wybrzeże, może tu będzie troszkę jaśniej, no tak y, idąc tokiem myślenia. Może gdzieś obok, no to nie jest w ogóle jasno. Ale tu jest jakieś takie bardziej oświetlone miejsce, więc może gdzieś tutaj będzie ładniej wyglądała Pagani. Może tak po prostu będziemy mogli ją lepiej... O, no widzicie, jak tu jest ładnie oświetlone wszystko, pięknie. Staniemy sobie na środku drogi. To jest naprawdę dobry pomysł, żeby stać samochodem na środku drogi, ale chociaż możecie zobaczyć, że Pagani naprawdę bardzo ładnie się prezentuje ogółem. Ten model Zondy, czyli Zonda F, jest jednym chyba z najładniejszych modeli, jaki w życiu widziałem. No bo tutaj wiadomo, każda Pagani jest tak naprawdę ładna, no ale ta akurat ma w sobie to coś, że jest po prostu lepsza, tak? Jest lepsza, nie wiem, czy Cinque nie jest ładniejsza, Cinque jest troszkę szersza, troszkę większa, no ale wiecie, no to jest tylko takie z przymrużeniem oka, tak? Ponieważ i tak wiemy, że wszystkie te auta są bardzo drogie, bardzo kosztowne, bardzo ciężko je dostać. A jeśli spotkamy właśnie Pagani na ulicy normalnie idąc, no to możemy powiedzieć, że mamy farta, niesamowitego naprawdę farta. No więc co, znowu żegnamy się tym razem właśnie z pokazówką scen już przerobionej Pagani. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Oczywiście w tą przerwę świąteczną, w ferie świąteczne, myślę, że no, jakby to powiedzieć, będziecie chcieli takie tego typu odcinki. Oczywiście będzie ich o wiele, wiele więcej, będą zupełnie inne. No ale mam nadzieję, że ten odcinek się spodobał, że łapka w górę jest zostawiona. No te łapki strasznie mnie wspierają, kiedy ostatnio zobaczyłem tuning B R Z-ki, że się spodobał, że tam było sporo tych łapek. No to tak mi, miło mi się siedziało, miło mi się tam jakby czytało te komentarze, bo czy, czytam oczywiście wszystkie komentarze, to samo na przykład mówiąc, jeśli jest dużo komentarzy, ponieważ to też zachęca inne osoby do wpadnięcia na odcinki, to zwiększa mi jakby aktywność, więc po prostu miło, miło z waszej strony, dziękuję wam bardzo. Widzicie, że teraz mam sześćdziesiąt F P S-ów nawet z nagrywaniem, także to też zależy od pory dnia, od deszczu, ale też dziękuję jeszcze raz bardzo Krzysztofowi, czy też Asamurowi, który po prostu mi w tym pomógł. Także mam nadzieję, że odcinek się podobał, że zostawicie łapkę w górę. Powtarzam to chyba trzeci raz, no ale to przyzwyczajenie oczywiście. Także trzymajcie się i do następnego. Cześć!
Mommy, you miss me, don't you? Haters, wish you could hit me, don't you?